Baby boom, czyli rosnąca ilość młodych Polaków, to nie tylko gratka dla sprzedawców wózków i miniaturowych ubranek. To także, a może przede wszystkim problem organizacyjny i administracyjny. Nasze zaplecze żłobkowo-przedszkolne nie jest przygotowane na taką frekwencję. Jest tak choćby w Warszawie.
Około 2000 miejsc brakuje.
O tym, że do żłobka trzeba zapisywać się czasem nawet przed urodzeniem, dowiedział się niedawno Staś i jego mama.
Słyszeliśmy, że są duże problemy z dostaniem się do żłobka i generalnie jest to tak jak i z przedszkolami, jedna wielka klika i wystarczy mieć znajomości, żeby się dostać, a jak się ich nie ma, no to nie można się dostać.
Staś na szczęście nie musi ustawiać się w żłobkowej kolejce. Jego mama może mu poświęcić więcej czasu. Inni rodzice nie mają tyle szczęścia. W obawie przed brakiem wolnych miejsc zapobiegliwi rodzice często zgłaszają swoich juniorów do kilku żłobków jednocześnie.
Do 15 czerwca rodzice muszą pisemną deklarację złożyć, do którego konkretnego żłobka chcą oddać dziecko.
W tym wypadku spontaniczność i odkładanie wszystkiego na ostatnią chwilę mogą być poważnym błędem.
Istnieje możliwość, aby zapisać dziecko w momencie, kiedy już posiada PESEL. Zatem jest czas na to, żeby z wyprzedzeniem próbować znaleźć miejsce dla swojej pociechy w warszawskich żłobkach.
A dlaczego warto zapisać się do żłobka? My wiemy, bo w żłobku jest po prostu fajnie.